Hej, super, że jesteś. Dzisiaj chciałam porozmawiać z Tobą o szczerości, czyli takie piękne, wyświechtane hasło, którego każdy używa, a mało kto naprawdę je sobie ceni. O, jak mogę tak mówić, czysta bezczelność. Otóż nie. Zauważyłam, że szczerość jest fajna pod warunkiem, że nikt nie mówi tego do ciebie. W sensie nie mówię oczywiście o tobie personalnie, tylko wiesz, o drugiej osobie, nie? I w momencie, kiedy decydujesz się na szczerość, to nagle okazuje się, że jesteś chamem, że jesteś bezczelna, że nie wolno takich rzeczy mówić, że nie powinnaś czegoś takiego mówić, że za kogo ty się masz, że się wywyższasz, że... Ach, wszystko, każde możliwe że, generalnie gnojące cię za to, że właśnie byłaś szczera. Jak to wygląda z mojej strony? Ja ponad wszystko cenię sobie szczerość. Naprawdę i zupełnie poważnie. I jako przykład powiem Ci taką historię sprzed, bo ja wiem, osiemnastu lat mniej więcej. Dawno, dawno temu, mieszkając jeszcze w Polsce, wieczorem poszłam do swojej fryzjerki i swojej manikiurzystki. Na to wyszło. I w momencie, kiedy nazwijmy ją Hania, Hania robiła mi paznokcie, ja zabrałam na tą wizytę swojego faceta, bo znaliśmy się nie od wczoraj i Hania wieczorami u siebie w domu robiła paznokcie. I po jakimś czasie już wszystko było zrobione, gotowe, siedzieliśmy sobie przez chwilę, że tak powiem, gościnnie i Hania powiedziała mi, nam, wiesz, Mija, nie obraź się, ale, ale twój facet daje się lubić. W sensie na zasadzie z waszej dwójki bardziej lubię jego, bo on jest, nie wiem jak to określić, generalnie, że on daje się lubić bardziej. I cóż ja na to? Absolutnie nic. Ja ją rozumiem, ja też <laughs> lubię swojego faceta. Mało tego, bardzo dużo osób go lubi. On naprawdę nie ma problemu z nawiązywaniem kontaktów i z byciem lubianym. Natomiast ja przez moje złote usta jestem albo bardzo lubiana, albo, żeby nie użyć słowa nienawiść, to znienawidzona. Mam to do siebie, że żadną miarą za cholerę nie potrafię być fałszywa. Odbija się to na mnie. Odbija się to na mnie odkąd pamiętam. Dostaję po prostu po tyłku za każdym razem. I to nawet nie chodzi o słowa, bo czasami wiadomo, człowiek ugryzie się w język i nic nie powie. Ale moja twarz mówi wszystko. Tak było, tak jest. I podejrzewam, że tak będzie, bo skoro do dziś się nie nauczyłam bycia fałszywym, to to się już nie zmieni. I stąd właśnie moja opinia, że szczerość jest dla większości wyświechtanym hasłem, które nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Każdy lubi tego używać, natomiast stosować w życiu niekoniecznie. Tutaj w historii z Hanią, którą Ci opowiedziałam, ja dalej chodziłam do Hani obcinać swoje włosy, dalej chodziłam do Hani robić paznokcie, dalej czasami zabierałam swojego faceta, bo nie miałam nic przeciwko.
Hani późniejszy mąż też częstokroć bywał w domu, po prostu siedzieliśmy sobie jak znajomi. Ja doskonale rozumiałam, o co jej wtedy chodziło i nie poczułam się w żaden sposób źle. Ona nie powiedziała tego, żeby sprawić mi przykrość albo żeby powiedzieć, wiesz, ciebie nie lubię, nie? No toleruję cię, przychodzisz na te paznokcie, toleruję cię, bo przychodzisz ze swoim facetem. Wcale tak nie było. I zachowywała się w stosunku do mnie tak samo przed tym, zanim to powiedziała i po tym. Natomiast tak jak mówię, ludzie, niestety nauczyłam się, że ludzie w większości są bardzo fałszywi. Tutaj się do ciebie uśmiechają, a tam za chwilę obrabiają ci cztery litery. I tak jest. Przynajmniej ja spotykam się i spotykałam z takim właśnie zachowaniem. Bo oczywiście ty możesz mieć zupełnie inne doświadczenia. Jak jeszcze wygląda ta szczerość? Hmm. Szczerość to jest też dla mnie taka uczciwość wewnętrzna. Czyli jeżeli w głębi ducha czegoś nie popieram lub coś popieram, przyjmijmy, że nie, to nie będę temu przyklaskiwać tylko dlatego, że wszyscy inni temu przyklaskują. Nie będę udawać, że wszystko jest w porządku w momencie, kiedy nie jest. Jak postąpię w związku z daną sprawą, to jest zupełnie inna rzecz. Natomiast czy pozwolę sobie właśnie na to, żeby być w niezgodzie z samą sobą? Nie, ja sobie nie pozwolę na takie coś. Świetnym przykładem, wydaje mi się, jest ten właśnie kanał. Opowiadam o takich i innych sprawach, opowiadam o ludziach, którzy moim zdaniem przynajmniej byli niesłusznie skazani, jak Henry McCabe, albo sprawa, która budziła wiele wątpliwości, czyli Ginny Donald, ale są też sprawy, które po prostu były udowodnione. W momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, to przed chwilą nagrałam sprawę płonącego samochodu. I tam w sądzie było udowodnione, że ten mężczyzna prowadzał się bardzo nagannie, moim zdaniem nagannie. I cóż się dzieje? Ja mówię szczerze to, co myślę. Dla mnie takie zachowanie nie powinno mieć miejsca. Miało, trudno, miało. Było, minęło, ten koleś już dawno nie żyje. Mało tego, nawet gdyby go nie powiesili, to tysiąc dziewięćset trzydziesty był naprawdę dawno temu i on na pewno już by wykorkował. Czy ja mówię o nim tam w nieprzychylny sposób? Jak najbardziej. To nie ja mam się czego wstydzić, tylko on swoich działań. Więc dlaczego miałabym to uładniać? Dlaczego miałabym to ujmować w jakieś miłe słówka albo poprawne politycznie, żeby co, dla poklasku? Bo chcę ci powiedzieć, że spotkałam się z takimi opiniami. Czyli no jest to czy tamto naganne, ale, ale co? Ale nie powiesz tego głośno, bo co? Bo udajesz, że jesteś lepsza od innych? Bo udajesz, że to jest nie twoja sprawa, albo bo udajesz, że och, ja nikogo nie oceniam. To to jest największa bzdura na świecie, ale o tym będzie osobny odcinek. Tak? Lepiej się ktoś od tego czuje, od takiego fałszu? Bo to jest coś, co jest dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Szczerze, można mi powiedzieć na przykład, Nie podoba mi się twoja maniera mówienia. Nie trafia do mnie. Nie przemawiają do mnie historie, które opowiadasz. Jest to szczerość? Jest. A można powiedzieć, o matko, ale tam bredzisz, a to jest do niczego, a to jest takie, śmakie, owakie, a cokolwiek. I to już jest opinia. Może i szczera, ale opinia. I w tym wypadku akurat chamska i niemiła, która de facto i tak mnie nie rusza. Nie zmieni to tego, w jaki sposób będę nagrywała odcinki. Natomiast ktoś był szczery i spoko. W niczym mi to nie przeszkadza. Ja wolę takie coś niż fałszywe uśmiechy. I jak to się jeszcze odbija? A odbija się na przykład na właśnie zachowaniu innych ludzi. Czyli niedawny odcinek o latawicy, gdzie wspomniałam, że nie popieram takich zachowań, nie po-, nie popieram rozwiązłości seksualnej, będąc w związku zamkniętym, bo okazuje się, że dla niektórych to chyba też jest nieoczywiste. Ja nie wiem, co wy ludzie macie niektórzy w głowach, poważnie, ale żeby komentować w jakiś taki sposób, że och, związek y, otwarty i coś tam i się czepiasz czyjegoś łóżka, a broń cię Boże, a skąd ty wiesz, co ja robię w domu? Albo poza domem? Nie masz pojęcia. Związki otwarte i zgoda na pewne rzeczy to jest zupełnie inna sprawa. Ja tutaj mówię o związku małżeńskim, czy po prostu o związku, o byciu z kimś, gdzie dla mnie przez słowo związek ja rozumiem coś, co Amerykanie często określają mianem, że byli razem exclusive, czyli tylko dla siebie, tylko oni w dwójkę. To jest dla mnie normalny związek, czyli jest nas dwoje. Bez względu czy z papierkiem, czy bez. I jeżeli ta dwójka się umawia, że coś robi, to zupełnie nic mi do tego. Także to o tym też będzie gdzieś przy okazji w kolejnym odcinku. Natomiast tutaj, wracając do sprawy, podałam przykład swojej przyjaciółki i tu jest właśnie ta szczerość. Ja mam taką przyjaciółkę, z którą mogę sobie na tą szczerość pozwolić, bo założę się, że większa część z osób, które dały mi na przykład łapkę w dół na tym nagraniu, po stwierdzeniu, że ej, ty jakaś jesteś, nie wiem, żeby już nie było, że się używa jakichś epitetów, co i tak jest śmieszne, bo jeżeli ktoś jest złodziejem, to jest złodziejem i żeby się obrażać za to, że się złodzieja nazwało złodziejem, no to hmm, okej, okay, czegoś nie rozumiem, ale nie muszę. W moim wieku już nic nie muszę. W każdym razie, tak, jeżeli moja przyjaciółka pisze do mnie, że zrobiła to czy tamto, to ja nie mam problemu powiedzieć jej, co o tym myślę. Wprost i szczerze. Czy ona się o to na mnie obraża? Nie. Ponieważ, ponieważ nie jest hipokrytą i wie, że jak coś ukradła, to jest złodziejem, na przykład. I nie ma się co o to oburzać. Oburzające to jest to działanie, a nie to, że ktoś z tego działania później w jakikolwiek sposób cię rozliczy lub o tym wspomni. I tak samo jak ja mówię jej, tak samo oczekuję tego, że ona powie coś mnie. Co też się zdarza, bo nikt z nas nie jest święty. No może akurat nie zdradzam nikogo, z kim byłam, z kim jestem, ale Robi się inne rzeczy, które innym ludziom nie odpowiadają. I mogą te osoby mieć jakieś zdanie na ten temat. I moje pytanie do ciebie jest takie. Może nie tyle pytanie do odpowiedzenia na forum publicznym czy w komentarzu, ale sobie wewnętrznie. Czy używasz słowa szczerość jako wyświechtanego hasła, czy szczerość jest dla ciebie czymś głębokim, czymś wewnętrznym, za co absolutnie nie obrażasz się na innych? Na formę, w jakiej coś ci powiedzą, jak najbardziej możesz poczuć się urażona. Bo dlaczego by nie? Formę każdy sobie wybiera. Natomiast na samo stwierdzenie i wypunktowanie czegoś obrażasz się na to? Masz o to do kogoś pretensje? Chowasz się za miłymi słówkami, za fałszem, którego oczywiście nie odczytujesz jako fałsz. Nie, nie, nie. Zawsze sobie wmówisz, że o po prostu jesteś dyplomatyczna, taktowna, grzeczna, miła, ułożona, tak nie wypada, ble, ble, ble. Akurat. To nie ma z tym nic wspólnego. Więc jak to jest? Tak wiesz, przemyśl sobie sprawę sama ze sobą i odpowiedz sobie sama na takie pytania. Czy jesteś szczera? Czy jednak ten cukierek jest dla ciebie fałszem opakowany w złotko szczerości? W coś, co ładnie wygląda na zewnątrz, jak o tym mówisz. Na dzisiaj to jest tyle. Tymczasem dobranoc.